Jedna z tych bardziej negatywnych spraw, zarzuty dla kantorowca w trybie P2P i zabezpieczenie majątkowe, które jest jeszcze większą rzadkością w tego typu sprawach. Tutaj możecie zobaczyć, jak coś takiego wygląda, no i co robić w tym wypadku. Oczywiście najlepiej by było robić prewencję i nie dopuścić do takiej sytuacji, no ale można trafić na prokuratora, który po prostu nie rozumie trybu P2P i dojdzie do postawienia zarzutów w sprawie. Dobrą wiadomością jest to, że od tego etapu masz już dostęp do akt sprawy, że jesteś w stanie zweryfikować, czy w późniejszym etapie sąd będzie w stanie logicznie wyprowadzić wniosek, że ty kierowałeś tym oszustwem, czy ty faktycznie miałeś zamiar oszukania kogokolwiek, czym da się po prostu logicznie wyprowadzić taki wniosek. Ważne jest tutaj to słowo zamiar. Otóż karalność oszustwa jest tylko wtedy, kiedy mieliśmy kogoś zamiar oszukać. Jak ktoś ci kiedyś nie zapłacił, prowadzisz jakąś działalność i wystawiasz komuś fakturę i ktoś ci nie zapłacił i chcesz powiedzieć, o, ten on mnie oszukał, to to nie jest oszustwo. Właśnie za każdym razem, jak ktoś ci nie zapłacił, to musi być to oszustwo. W sprawach kryptowalutowych jest bardziej specyficzna sytuacja, bo tutaj miesza się przestępstwo z jednej strony oszustwa, z drugiej strony z praniem pieniędzy. No i jeśli dochodzi do takiej sytuacji, jeśli nasz klient dostaje tego typu zarzuty, to my przedstawiamy wówczas do sądu całą opinię, jak wygląda handel w trybie P2P i na czym polegają tego typu oszustwa i co tutaj należałoby zrobić, czyli śledzić kryptowaluty i pod tym względem zweryfikować, jak należałoby się zachować, czyli krótko mówiąc, trzeba by było zweryfikować, na jakie portfele to poszło, a nie, że to nasz kantorowiec, który tak naprawdę sprzedając kryptowaluty na Binance przelewa środki z konta swojego A na konto B, do którego dostęp ma tak naprawdę tylko i wyłącznie Binance jako usługodawca i ten klient, który by się logował z kompletnie innego IP i że nasz klient w żaden sposób, czyli ten w tym wypadku osoba, która dostała zarzuty, nie uczestniczyła w tym, czyli nie instalowała u innej osoby, nie nakłaniała do zainstalowania AnyDeska ani nic takiego, to wtedy mamy szansę na ostatecznie uniewinnienie w tej sprawie. Uważajcie, róbcie prewencję i miejcie nadzieję, że nie będziecie trafiać na tego typu prokuratorów.